W 28 dni schudniesz 14 kg, efekt potwierdzony niezależnymi testami medycznymi. Dlatego, jeśli chcesz bez zmieniania trybu życia, schudnąć 14 kg w 28 dni, nawet jeśli głodówka i intensywne treningi wcześniej nie dały żadnych efektów, zbić poziom złego cholesterolu już po pierwszych 2 tygodniach stosowania metody i zmniejszyć ryzyko miażdżycy o 82%. Obniżyć poziom cukru we krwi i skutecznie zapobiec rozwojowi cukrzycy, zmniejszyć ryzyko udaru, zawału, wylewu i zwyrodnienia stawów o 91%, raz na zawsze powstrzymać efekt jojo. Zyskać 3 razy więcej energii i świetnie wyglądać w każdym ubraniu. Możesz uzyskać to wszystko bez wizyt u dietetyków, diet, treningów, głodówek, wyrzeczeń i frustracji. A przy tym zaoszczędzić tysiące złotych. Dlatego koniecznie przeczytaj, co mam ci do przekazania.